Nie no, może ze sto pięćdziesiąt.
O Jezu, jak tu be... Ej, musisz pomóc wiercić, bo to za długo wiercenia będzie.
Nie mogę.
Pomóc ci? Bronić?
Nie, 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 nie. Wiesz co.
Ja tu kupuję sobie tą średnią kamizelkę.
Nie, ja na razie nie potrzebuję tej kamizelki. Ja sobie właśnie zbieram na... Yy, nie będę zbierał po prostu na tą kamizelkę, dopiero jak to nam będzie dobrze wychodziło, no to kupię dopiero później średnią kamizelkę, bo chcę zobaczyć, za ile to. Udało ci się, czy nie?
O, otwiera się.
Oho!
O kurde. Ile złota tu jest? Bratku, przecież tu... Ej, musisz, musimy iść po torby.
Bratku!
A jak ty chcesz tym zjechać po schodach?
No. To się powinno jakoś utrzymać pewnie.
Jezu, ile tu pakowania jest. Oj. E. Trochę kasy.
Wrzucaj tu mi.
Tak odrobinę. Trochę tak kasy. Co tu się dzieje?
Jezu, ile tej kasy tu jest.
Dobra, dawaj na to wszystko. Oj, Sazak, no!
No to ty!
Co ja?
No, Hubert!
Czekaj. Odsuń. Odsuń się. Patrz, poczekaj. Patrz na profesjonalistę. Uważaj, żeby nie wchodzić na to.
No!
No!
Dobra, ja idę po torby.
Sazak! Idź po te torby lepiej. Ja tu postaram się...
Dobra.
A, tu jest torba z kasą, co?
Co?
Mhm, ja.
To ile tu jest pieniędzy?
Jest zapakowana już torba z kasą.
To ile tu jest pieniędzy, Hubert?
Nie wiem, zobaczę, ile taka jedna torba jest warta.
A jedna torba, chłopie, ze sto tysięcy, no to będziemy milionerami.
Taka do pełna jest, naprawdę. Taka do pełna.
O kurde, wchodzę mnie już tu.
osiem tysięcy, trzynaście tysięcy? Jaki? dwadzieścia, trzydzieści.
Jeszcze dziewięć.
Ej, oni mają dobrego cela, naprawdę. Oni mnie trafiają. Nie no, żartuję.
No bo to już...
Takiego aima mają, że ja się nie wiem. Tu są schody. Idę ci pomóc. A. Siema, Jacek. A. A ty sobie tu postój. A oni są odklejeni do reszty. Pakuj kasę, pakuj kasę. Mm. Mm.
Tak, Hubercik, pakujemy to.
Dobra, nie przejmuj się nimi.
No co ty robisz, chłopie? Jak ty tu się dostałeś?
Kto?
Nie wiem. On się dostał do mnie. Dochodzi. Trochę tego jest.
Pakuj kasę.
Odrobinkę. Ej, do tej, do tej misji się dużo osób by przydało.
Kurna. No. Z trzy.
Tak, mam całą torbę praktycznie pełną.
Cztery osoby.
No.
Ej, da, nie, nie, nie zanoś!
Dobra, idę zanieść.
Będziemy wrzucać po prostu tutaj, na tą, tą i, i wyjedziemy po prostu.
A. Czekaj. Ja daję kasę na to.
Worek dawaj na to.
No, no nie ruszaj tego!
Jeden worek tutaj chcę rzucić.
Dobra, ty pierwszy, żeby to nie wybuchło. Kurde. Jaki ty masz ping? U mnie to teleportujesz się jak nie wiem co.
Nie wiem.
Czekaj, nie, nie dawaj nic, nie dawaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Bo wyleci zaraz. Ja pi-
Oj. Co ty robisz?
No nic!
Ty masz jakiś, masz jakiś ping duży.
Ja mam zero!
A ja u mnie, u mnie mam, ja zero.
A ja u mnie mam zero, a ty u mnie masz dwadzieścia trzy.
A ty u mnie trzydzieści. A u mnie się teleportujesz jak nie wiem co.
A ja u ciebie ile mam?
trzydzieści, czterdzieści.
No właśnie.
Nie, nie, tak się nie da, naprawdę. U mnie się cały teleportujesz.
No a ja u siebie też. Dobra, Hubert, ja to po prostu...
No!
No to już tak leżało, no!
Nie, weź nie dotykaj tych pieniędzy. Bo u mnie się teleportuje.
Dobrze, to ja... Ja cię będę chronił.
Dobra, u mnie się cały teleportujesz. Dzieje, no. Co się tu dzieje w tym banku? Torba oszalała. Już normalne. Albo po prostu nie można wchodzić w to.
Ej, na razie te torby musimy wynieść, a potem się na tym wózku wyniesie.
No to dawaj. Pakuj, pakuj tam do pełna i ja będę z tobą wynosił.
Poczekaj, ja tu jeszcze pakuję. Dobra. Nie zważajmy uwagi na nich, musimy po prostu wynieść. Bo oni nas nie zabiją, chyba że będzie ich gromada.
Napełnij dwie do pełna. Bo ja nie będę się dotykał do tych pieniędzy, wezmę po prostu wali. Mogę tą zabrać?
No wiesz tą, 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 tą. A tu jeszcze sztabka złota, to ona dużo warta jest. Dobra, ja też biorę. Biegnę. Nie ma złot. Nie wiem, oni zamiast zaatakować jedną grupą, to są dziwni.
osiemdziesiąt tysięcy.
Dobra, idziemy. Nie wiem, ja na ich, na nich uwagi nie zwracam. Mogę przejść, dziękuję. Nie zwracaj na nich uwagi.
No tylko, że ty masz lepszą kamizelkę.
No, jakby. Dobra, i na ten wózek inwalidzki pakujemy.
Ja sobie tu, chłopie, przychodzę, jakby nigdy nic.
Czekaj, a może weź ty broń, a ja będę pakował. Jak ja pakuję, to nic się nie dzieje. Teraz te pojedyncze kasy zbierać, Boże, ile to będzie roboty. Ale ile sianka również. I pamiętaj, tak będziesz miał mało ama.
No właśnie. Jeszcze mam na dwa te, na dwa magazynki.
To zbieraj.
Jak tam? Tu masz jeszcze torbę z pieniędzmi.
Co, co tu się dzieje, Sazak? Nic nie dawaj, proszę cię, nic. Weź. Nie, nie dawaj nic, bo u mnie się całe, wszystko się teleportuje, jak ty przychodzisz.
No to nie mogę.
Torba też nie.
<laughs>
Gdzie jeszcze tamta torba była?
No tam leży przy drzwiach, no już nawet tam nie mogę wejść, więc ci nie pokażę.
Tu jest. No dobra. Ja wezmę, ty weźmiesz torbę, ja wezmę ten wózek inwalidzki.
Dobrze, powiedz, kiedy mogę wejść?
Nie. Wszystko wzięte.
Co mogę? Iść?
Wszystko wzięte chyba. Masz, wys- wystawiam ci torbę. Weź ją.
Dobrze. Ej no.
Już możesz wejść.
Nie, nie wchodzę.
Nie.
Dobra, szturmują.
Pomóc?
Znaczy ja biegnę. O chur...
O!
Chur... Uciekłem.
Co?
Uciekłem. Mało było w tej torbie.
Ostatnie strzelaniny.
Powiedz, jesteś?
Nie.